Próba mikrofonu. Raz, dwa, trzy. Jeśli ktoś słychać, proszę w komentarz wpisać, że słychać. Rozpraw się, Panie, z tymi, którzy mnie krzywdzą, uderz na moich napastników. Chwyć puklerz i tarczę i powstaj mi na pomoc, Panie potężny, mój wybawicielu. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.
I z duchem Twoim.
Witamy wszystkich na mszy świętej Wielki Poniedziałek. Rozpoczęliśmy już wczoraj ten szczególny tydzień naszej wiary. Towarzyszmy Chrystusowi w tych przeżyciach nasze życie duchowe, osobiste.
Prośmy Pana Boga o wszystkie potrzebne łaski dla nas samych, dla naszych bliskich. Też prośmy za cały świat w tej trudnej sytuacji pandemii koronawirusa, by miłosierny Bóg w swoim czasie i w sposób, jaki On zamierzył, zatrzymał tą chorobę i udzielił wszystkich łask, które chce udzielić światu. Na początku uznajmy przed Bogiem, że jesteśmy grzeszni, abyśmy z czystym sercem mogli złożyć najświętszą ofiarę. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Amen.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj. Wszechmogący Boże, z powodu własnej słabości upadamy w grzechy. Daj nam nowe życie.
Czytanie z księgi proroka Izajasza. To mówi Pan. Oto mój sługa, którego podtrzymuję, wybrany mój, w którym mam upodobanie. Sprawiłem, że duch mój na nim spoczął. On przyniesie narodom prawo. Nie będzie wołał, nie podnosił głosu. On z mocą ogłosi prawo. Nie zniechęci się ani nie złamie, aż utrwali prawo na ziemi. A jego pouczenia wyczekują wyspy. Tak mówi Pan Bóg, który stworzył i rozpiął niebo, rozpostarł ziemię wraz z jej plonami. Dał ludziom na niej dech ożywczy i tchnienie tym, co po niej chodzą. Ja, Pan, powołałem Cię słusznie, ująłem Cię za rękę i ukształtowałem. Ustanowiłem Cię przymierzem dla ludzi, światłością dla narodów, abyś otworzył oczy niewidomym, ażebyś z zamknięcia wypuścił jeńców, z więzienia tych, co mieszkają w ciemności. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Pan moim światłem i zbawieniem moim.
Pan moim światłem i zbawieniem moim.
Pan moim światłem i zbawieniem moim, kogo miałbym się lękać? Pan obrońcą mego życia, przed kim miałbym czuć trwogę?
Pan moim światłem i zbawieniem moim.
Gdy mnie osaczą złoczyńcy, którzy chcą mnie pożreć, oni sami, moi wrogowie i nieprzyjaciele, chwieją się i padają.
Pan moim światłem i zbawieniem moim.
Nawet gdy wrogowie staną przeciw mnie obozem, moje serce nie poczuje strachu. Choćby napadnięto mnie zbrojnie, nawet wtedy zachowam. Oczekuj Pana, bądź mężny, nabierz odwagi i oczekuj Pana.
Pan moim światłem i zbawieniem moim.
Chwała Tobie, Królu wieków.
Chwała Tobie, Królu wieków.
Witaj nasz Królu i Zbawicielu, Ty sam zlitowałeś się nad grzesznymi.
Chwała Tobie, Królu wieków.
Błogosław Ojcze. Amen. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Na 6 dni przed Paschą Jezus przybył do Betanii, gdzie mieszkał Łazarz, którego Jezus wskrzesił z martwych. Urządzono tam dla niego ucztę. Marta posługiwała, a Łazarz był jednym z zasiadających z nim przy stole. Maria zaś wzięła funt szlachetnego i drogocennego olejku nardowego i namaściła Jezusowi nogi, a włosami swymi je otarła. A dom napełnił się wonią olejku. Na to rzekł Judasz Iskariota, jeden z uczniów jego, ten, który go miał wydać. Czemu to nie sprzedano tego olejku za 300 denarów i nie rozdano ich ubogim? Powiedział zaś to nie dlatego, jakby dbał o biednych, ale ponieważ był złodziejem i mając trzy nie namaścić na dzień mojego pogrzebu. Bo ubogich zawsze macie u siebie, ale mnie nie zawsze macie. Wielki tłum Żydów dowiedział się, że tam jest, a przybyli nie tylko ze względu na Jezusa, ale także by ujrzeć Łazarza, którego wskrzesił z martwych. Arcykapłani zatem postanowili stracić również Łazarza, gdyż wielu, wielu z jego powodu odłączyło się od Żydów i uwierzyło w Jezusa. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Dosłownie dwa słowa, dlatego że mamy już tak dużo teraz różnych nagrań i misję dnia, i rozważanie dnia, i ojciec Augustyn dzisiaj też nagrywał swoje rozważanie, jest wyzwanie dnia, jeszcze inne rzeczy. Dosłownie dwa słowa. Nie wiem, czy macie coś drogiego w swoim życiu. Coś, co jest dla was cenne.
Bo widzimy tutaj Marię, która oddaje Chrystusowi coś niebagatelnego, bo 300 denarów to prawie roczna wypłaca swojej bądź kogoś z rodziców. I zobaczyć, czy byłbym w stanie dać tyle Chrystusowi. Oczywiście nie chodzi tu tylko o pieniądze, dlatego może bardziej warto się zastanowić, czy ja w stanie jestem dać coś Chrystusowi, co jest dla mnie cenne, gdyby mnie o to poprosił. Jakie mam nastawienie do życia? Czy jestem do różnych rzeczy przywiązanych, niekoniecznie materialnych, bo mogę być przywiązany do bliskich, mogę być przywiązany do pozycji, mogę być przywiązany do władzy, mogę być przywiązany do różnych rzeczy. Na ile jestem otwarty na to Abrahamie, który został poproszony o to, co miał najdroższe, swojego syna, który miał zostać jego następcą, z którego miał się rozrodzić wielki naród. Bóg oczywiście nie chciał mu go wziąć, ale chciał sprawdzić, czy nie jest do niego przywiązany. Co jest twoim takim olejkiem nardowym w twoim życiu? Zapytaj się o to dzisiaj i sprawdź, czy dałbyś to Panu Bogu, gdyby cię o to poprosił. Amen. Maria, namaszczając stopy Jezusa, oddała Mu chwałę. Wyrażając wiarę w Niego, módlmy się do naszego Zbawiciela.
Za papieża Franciszka, aby w jego trudzie podtrzymywała go Boża Opatrzność. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za wszystkich chrześcijan, aby kochając Boga, kochali ludzi. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za ludzi pełniących jakąkolwiek posługę w Kościele, aby zgodnym wysiłkiem przyczyniali się do wzrostu Królestwa Bożego. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Uczestniczyli w zwycięstwie Chrystusa nad śmiercią. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za nas samych, abyśmy byli ludźmi Bożego upodobania. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie. Panie Jezu, Ty przyjąłeś posługę Marii, przyjmij nasze modlitwy i nas samych, abyśmy doznawszy Twojego miłosierdzia, zawsze wiernie trwali przy Tobie, który żyjesz i królujesz. Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy chleb, który jest owocem ziemi i pracy rąk ludzkich. Tobie go przyjmij.
Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy wino, które jest owocem winnego krzewu i pracy rąk ludzkich. Tobie je przynosimy, aby stało się dla nas napojem duchowym.
Błogosławiony jesteś, Boże, teraz i na wieki.
In spiritu humilitatis et animo contrito suscipiamur a te, Domine, ut siat sacrificium nostrum conspectu tuo placeat tibi, Domine Deus. Lava me, Domine, humilitate mea, peccato meo munda me.
Także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego.
Miłosierny Boże, wejrzyj na sakramentalną ofiarę przez nas składaną i spraw, aby męka Chrystusa, przez którą uwolniłeś nas od potępienia, przyniosła nam życie wieczne. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
W górę serca.
Wznosimy je do Pana.
Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu.
Godne to i sprawiedliwe.
Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze składali dziękczynienie Tobie, miłosierny Ojcze, Wszechmogący Boże, Królu wiecznej chwały, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Zbliżają się dni Jego zbawczej męki i chwalebnego zmartwychwstania, dni, w których czcimy zwycięstwo Chrystusa nad złym duchem i wspominamy misterium naszego Ojca ziemia chwały Twojej.
i
Hosanna na wysokości.
Błogosławiony,
który idzie w imię Pańskie, Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę.
Oto wielka tajemnica wiary.
Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale.
Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości, razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Markiem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogurodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie. Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa.
Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki.
Nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Pokój Pański niech zawsze będzie z wami.
I z duchem Twoim. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas pokojem.
Ab omnibus iniquitatibus meis et universis malis, et fac me tuis semper inhaerere mandatis, et a te nunquam separari permittas.
Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę.
Panie, nie jestem godzien,
abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko. Panie, nie ukrywaj przede mną swojego oblicza w dniu mego utrapienia. Nakłoń ku mnie.
Módlmy się. Panie nasz Boże, nawiedź swoich wiernych i otocz czujną miłością ich serca uświęcone przez Eucharystię, aby z Twoją pomocą strzegli zbawiennych darów, które otrzymali dzięki Twojemu miłosierdziu. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Dzięki.